Siema, siema, Torii, dzisiaj pokażę ci 7 mega niesamowitych, dowalonych, potężnych, wielkich i mocarnych rekordów świata w Brawl Stars. Części z nich praktycznie nie da się pobić i ciężko uwierzyć, że komuś udało się je zrobić. Za to ty teraz też możesz pobić pewien rekord, mój drogi widzu. Więc uwaga, uwaga, przygotuj się. Sprawdzimy, kto najszybciej potrafi zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem. 3, 4, start, poszło! Napisz mi w komentarzu, ile zajęło ci zostawienie łapki w górę, to postaram się przypiąć serducho. No i jeszcze ostatnia prośba, żebyście dołączyli do naszej armii i zostawili subika na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy będziecie totalnymi szefami. No i co, lecimy z odcinkiem, nie ma co przedłużać. A jeszcze zanim przejdę do pierwszej rzeczy, no to tutaj wyświetla wam się taki oto kanał i wzorowałem się na tym ziomeczku. On nagrał podobny film, jest to zagraniczny youtuber i postanowiłem, że nagram właśnie coś podobnego dla was. Więc no, to od razu mówię, żeby nie było tutaj problemów. No i generalnie pierwsza rzecz, którą chcę wam tutaj pokazać, pierwszy niesamowity rekord dotyczy pucharków. Jedna osoba, która najwięcej wbiła puszek, mam nadzieję, że w ogóle to jest aktualne, co wam pokazuję, to ziomeczek Navi Cubic. Taki ma nick, jest to oczywiście pro player Natus Vincere, czyli takiej drużynki esportowej i ten ziomeczek wbił 65 199 trophies, czyli oczywiście pucharków. No i to jest generalnie rekord świata aktualny, o ile oczywiście to jest aktualna ta stronka, mam nadzieję, jak coś to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że to jest aktualne. On miał tutaj najwięcej, na drugim miejscu jest Hyra, Hyrę chyba bardziej kojarzycie od niego. No a ten ziomeczek Cubic, w ogóle on tak wygląda, możecie tutaj go sobie zobaczyć, ma najwięcej. Na trzecim Ekwak, później Trebor i tak dalej, i tak dalej, troszkę się tutaj ekipy zebrało, no ale generalnie wbić 65 199 pucharków, o matko bosko, zazdroszczę mu, nie? Przecież to jest, kurde, 3 razy więcej ponad ode mnie. <laughs> Nie no, okej, spoko, mordeczko, jak lubisz tyle grać w Brawla, to czemu nie? Gratulacje dla ciebie, serio. Szacun dla niego, widzowie, napiszcie mu tutaj brawo Cubic, o, brawo Cubick, za to, że tak ładnie wbił te pucharki. Oj, widzowie, jak usłyszycie drugi rekord, to już wam szczena opadnie. <laughs> Generalnie słuchajcie, czy wiedzieliście, że na solo maksymalnie można wytrwać 13 minut i 14 sekund? No i ten ziomeczek właśnie to zrobił. Strefa już cała była zawalona, jak widzicie, normalnie dedałoby się, ale chłop miał maksymalną, no może nie maksymalną, ale po prostu bardzo dużą liczbę power cubesów na sobie i grał mech, czyli cały czas mógł sobie tworzyć jej robocika, on dedał, to później on wracał i miał full HP. No i tak cały czas robił. Oprócz tego były wspomagacze, które dawały mu życie na tej mapce. No i tak oto nie dało się go praktycznie zabić, strefa nie mogła, żaden inny gość praktycznie, no dobra, jakby w 10 się na niego rzucili, to może by go rozwalili. No ale on najpierw powybijał sobie innych, no i został tylko z jednym ziomeczkiem, który oczywiście no specjalnie nie dodał, żeby ta gierka jeszcze trwała. No i tak oto przetrwali oni 13 minut i 14 sekund, to jest maksymalny czas trwania showdowna. Jeny, naprawdę dużo. Kurde, ja tyle nawet nie umiem się skupić i uczyć matematyki, a oni tyle grali jedną gierkę na showdownie w Brawl Stars. <laughs> Co jak co, tutaj też należy się ewidentny szacun dla nich i tego rekordu w sumie nie da się pobić, da się go tylko wyrównać.
No bo jak już dojdziemy do końca tego, no to po prostu gierka nam się zakończa remisem, więc no taka tutaj ciekawostka dla was, tyle maksymalnie trwa. <laughs> No więc dobra widzowie, spójrzcie sobie tutaj, jak widzicie, ja w Brawl Stars mam 120 któryś tam level. W Brawlu normalnie wbijamy levele za doświadczenie, to takie niebieskie, kojarzycie na pewno, możecie mi w sumie napisać, jaki wy macie level w Brawl Stars. No i teraz pewnie jesteście ciekawi, ile najwięcej można wbić tego levelu, jaka osoba ma najwięcej. No więc jest kilka takich osób, ponad 10 z tego co tutaj widzę i wszystkie z nich mają 500, to jest maksymalny wynik, 500 poziom, nie da się mieć więcej. No i gratulacje tutaj dla tych osób, tylko zwróćcie uwagę, że te osoby mają bardzo dziwne niki, więc bardzo możliwe, że to są po prostu jacyś pracownicy Supercella lub jakieś konta testowe lub hakerzy, a taka normalna osoba z normalnym nickiem to jest Landy, który jest na 12 miejscu i ma 479 level. Więc no, tutaj gratulacje dla wszystkich oczywiście tych osób, nie wiem, czy te pierwsze wbiły to uczciwie, czy nie, nie wnikam, ja tam nie wiem, ale wiem, że na pewno Landy wbił to uczciwie. Landy to jest taki youtuber i on ma 479 level, więc co jest grane w ogóle, widzowie? Ja mam 120 któryś, a tutaj chłopy już powbijały ponad 500, to halo. Dobra, nie ponad 500, tylko równe 500, ale no brawo dla nich, no ewidentnie brawo, aż im zaklaszczę, no bo kurde, taki wynik spory, szacun. To słuchajcie tego, widzowie, ja kiedyś sobie grałem Bounty, na pewno kojarzycie ten tryb z gwiazdkami, no i tam zdobyłem 100 tych gwiazdek i myślałem, że wtedy, kurde, ale jestem kozakiem, nie no, ja tu jestem najlepszy, 100 gwiazdek wbiłem, przecież nikt do mnie nie ma podjazdu. No to słuchajcie, jaki jest maksymalny rekord gwiazdek wbity w jednej gierce. Oczywiście to może być nieaktualne, jeśli jest nieaktualne, to przepraszam, możecie poprawić mnie w komentarzu, ale wydaje mi się, że nikt nie miał więcej. No i generalnie, mordeczki, ten wynik wynosi 163 gwiazdki. Tak, jakiemuś chłopowi udało się to zrobić. Oczywiście grali na specjalnie tutaj stworzonej mapce, grali sobie z ziomeczkami, byli dogadani, stworzyli sobie coś takiego, ładowali ulty, gdy już zebrali trochę gwiazdek, to się zabijali. No i tak oto dochodzili do bardzo, ale to bardzo dużej ilości, więc no nie było to wcale takie łatwe, bo to wszystko jest skomplikowane i trzeba się dobrze dogadać, żeby im to wyszło. I też jednej osobie udało się to wyrównać. 163 gwiazdki udało się wyrównać, ale nikomu nie udało się zrobić więcej. Więc jak wam się nudzi, nie macie co robić, to poglądajcie sobie ten filmik, jak oni to robią. No i generalnie możecie próbować, chociaż wątpię, żeby komuś się udało pobić, bo to jest serio tak duża liczba, że łopanie, ciężko to naprawdę, no kurde, nawet jakby się chciało, widzowie. Możemy zrobić jakiegoś takiego jednego live'ika, na którym będziemy próbowali pobijać wszystkie rekordy w Brawlu. <laughs> Może coś nam wyjdzie, chociaż wątpię, bo to, co ci ludzie robili, to jest niesamowite. Dobra widzowie, lecimy dalej, bo ja tutaj mam najgrubsze rekordy jeszcze przed nami, więc oglądajcie koniecznie od początku do końca. No i słuchajcie, tym razem będzie trzeba mieć tutaj oczywiście Star Power Dyna skok do Dynamike'a. Na tym będzie polegało, już się domyślacie, po prostu chodzi tutaj o skoki z rzędu zrobione Dynamike'em. Jak wiecie, jak rzucimy sobie z tym Star Powerem tutaj dynamity od Dynamike'a pod nogi naszemu Dynamike'owi, no to on skacze i później w locie możemy rzucić kolejne, w sensie przed naszym lotem, no i on się odbija i tak jakby z rzędu sobie skacze parę razy. No i pomyślcie teraz, jaki jest tego rekord. No mój rekord to jest 3, nie umiem zrobić więcej niż 3 skoki z rzędu, a jakiś chłop zrobił ich 76. To nie jest fake, widzowie, no powtórzę wam, to nie jest fake, 76 skoków z rzędu, czajcie?
Ja nie wiem, jak on to robił. Używał oczywiście jeszcze do tego ulta, tylko że ten ult wywala mocniej i wtedy musiał mieć wszystko mega dobrze wyćwiczone, wiedział, jakie są odległości, gdzie się odbije, no i jakoś mu się to udało. Na początku w to nie dowierzałem, ale zobaczyłem to sam na własne oczy. Niestety nie mogłem tutaj tego dokładnie pokazać, bo ten filmik może mieć prawa autorskie, ale musicie mi wierzyć na słowo, że coś takiego jest, więc wow, 76 skoków. Z ciekawości możecie sobie wejść na Brawla później po tym odcinku i zobaczyć, ile wam się uda skoków zrobić z rzędu, no i mi napisać w komentarzu, bo też jestem ciekawy. Ja 3 razy dałem tylko radę, wiem, jestem słaby, dobra, nie bijcie, lecimy dalej. No to dobra, pewnie nieraz graliście sobie solo showdowna i udawało wam się wygrać i mówiliście, ha, ale jestem dobry, zwyciężyłem. No to teraz pokażę wam prawdziwych kozaków. Numer 1, Soul, dobra, nie będę czytał jego niku, ma pięknego arbuzika, to przeczytam go arbuzik, tak go będziemy nazywać. Ma 22 644 winy na solo i to jest rekord. Nikt aktualnie nie ma więcej, oczywiście jeśli dane na tej stronie są aktualne, to nikt nie ma więcej i jest to rekord świata. Pomyślcie sobie, ponad 22 644 razy wygrał na solo. Łomatko bosko. <laughs> To chłop musiał nieźle w to pykać dużo razy, co? No to największego szefa zostawiłem chyba na koniec. Czy zastanawialiście się kiedyś, ile najwięcej minusowych pucharków miała jedna osoba w Brawlu? No pewnie nie, no to już wam mówię. Jak się zastanawialiście i nie wiedzieliście, to też bardzo dobrze, bo już wam mówię. Ja myślałem, że jest to ponad minus 9600, no ale okazało się, że nie. Że jest osoba, która miała więcej pucharków na minusie. Może wytłumaczę szybciutko, skąd te pucharki na minusie się biorą. Generalnie wystarczy, że coś sobie kupimy w Brawlu za prawdziwe pieniądze, na przykład są to właśnie te gemy, czy tam megaboxy, no i później to zwrócimy. Dodamy twórcom, żeby nam zwrócili pieniądze za to i że tego jednak nie chcemy, a już to kupiliśmy. No i wtedy twórcy dają nam no, na minusie gemy w Brawlu. No i żeby się ich pozbyć, to oczywiście trzeba znowu te gemy doładowywać i wtedy to się zeruje i no, rozumiecie, o co chodzi. No i tak się składa, że pewien ziomeczek tyle tego nakupował, wydał chyba gdzieś z 800 dolarów, jak nie więcej. No i tutaj jest ten wynik. Ja nie będę w sumie jakoś bardzo tego komentował, no po prostu łomatko bosko. To może być komentarz na to, ile tych minusowych gemów jest. Widzicie? Minus 14 tysięcy ponad, co jest grane. No i to jest na pewno rekord świata, jeśli chodzi o minusowe gemy, nikt nie miał więcej. No chyba że ktoś z was chce sobie sprawić minusowe gemy, to możecie próbować, ale nie polecam, nie polecam, bo wtedy tak jakby zepsujecie sobie konto. No i kurde, no nie da się praktycznie z tego wyjść. No pomyślcie, odrobić 14 tysięcy gemów, masakra jakaś, co? No come on. <laughs> To zostawcie suba i łapkę w górę. No i trzymajcie się do kolejnych, a dzisiaj wam live'ika odpalę, więc śledźcie w sumie mój kanał na YouTubie i Trovo. Do zobaczenia wszystkim, hej!